Witam Was serdecznie w podsumowaniu 25. kolejki Ekstraklasy na kanale Jeden Mecz w tygodniu. Jest to ostatnia kolejka przed przerwą reprezentacyjną, także troszeczkę od Ekstraklasy odpoczniemy, ale też warto powiedzieć, że ta kolejka przed przerwą no dała nam grady bramek, naprawdę dużo goli, jeden mecz na wysokiej zimowej aurze, ale naprawdę, naprawdę piłkarze się postarali, żeby ten rozbrat z naszą rodzimą Ekstraklasą nie bolał i osłodzili nam go naprawdę dużą ilością no, ładnych bramek, po prostu strzelili dużo bramek, dlatego przejdźmy już do podsumowania i omówienia tych meczów, bo mam omówione wszystkie mecze. Pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu, bo to pomaga w rozwoju kanału. Jeżeli Was to też interesuje i jesteście chętni, no to link do Patronite'a znajduje się w opisie. Zaczynajmy! A na początek pierwszy mecz, mecz Lechii z Radomiakiem, a właściwie Radomiaka z Lechią, bo to Radomiak był gospodarzem tego spotkania. I to był całkiem dobry wynik Radomiaka na otwarcie kolejki, bo wygrali 2-1, ale nie bez problemów tak naprawdę, bo mecz dużo lepiej rozpoczął się dla Lechii. Wyszli na szybkie prowadzenie, no tutaj Bobczek wykorzystał bez żalu błąd Kikolskiego, który no wyszedł tak naprawdę na grzyby, bo był za polem karnym, Bobczek posłał piłkę obok niego, wyprzedził go i skierował piłkę do pustej bramki. Dla Lechii było to no, wspaniałe, bo wyszli na prowadzenie, mieli szansę na 3 punkty, jednak no wypuścili to prowadzenie z rąk, bo bramka tak naprawdę padła już wyrównująca w 36 minucie po dośrodkowaniu. Burch uderzył piłkę do bramki, zaskoczył Saranowskiego i było 1-1. I taki stan meczu, gdyby się utrzymał do końca spotkania, to i tak dla Lechii byłoby dobrze, bo by mieli chociaż jeden punkt, ale niestety tego punktu nie mają, bo tak naprawdę w drugiej połowie Kapita strzałem na 2-1 ustalił wynik spotkania. No wpadł w pole karne, po prostu strzelił przy słupku, bramkarz był bez szans i tym samym Lechia odniosła porażkę, no co poskutkowało wizytą Paulo Urfera w szatni. Podobno no, mocno zrugał swoich podopiecznych oraz, co jest nowością, wezwał na dywanik kapitana, czyli Kapicia oraz bramkarza. Także no, dzieje się w Lechii, podobno też trener Karfer jest zirytowany i bardzo zły na to, że klub nie dotrzymał obietnicy, bo obiecywali mu zimowe wzmocnienia, a nie ściągnęli nikogo konkretnego. Także w Lechii dzieje się. Teraz podobno lecą na obóz do Dubaju. No, ciekawe bardzo to, co dzieje się w gdańskim klubie. Czas na kolejne spotkanie. A mecz Pogoni z Cracovią zakończył się, no tutaj padło 7 bramek, wygraną Pogoni 5-2 i tak naprawdę od początku spotkania nic na to zwycięstwo nie zanosiło, bo po 11 minutach no to Pogoń przegrywała 0-2 po dublecie Kalmana. Na szczęście dla portowców ich zawodnicy wzięli się za odrabianie strat już pod koniec pierwszej połowy. Taki sygnał do ataku dał w doliczonym czasie pierwszej połowy Ulvestad, który zdobył bramkę na 2-1 po zamieszaniu w polu karnym, a chwilę później było już 2-2, tym razem po golu Kakabadze, który skierował piłkę po dośrodkowaniu Grosickiego do swojej bramki po prostu. Także mieliśmy 2-2. No druga połowa ustawiła trochę wynik meczu, bo czerwoną za faul na Kutrisie obejrzał Van Buren i to tak naprawdę ustaliło to, jak wyglądało spotkanie, bo Pogoń przeważała i Pogoń doprowadziła do bramki na 3-2. W 82 minucie Koulouris z karnego podwyższył na 3-2 właśnie, 4-2 no to już samobój tym razem Gity, natomiast 5-2 w końcówce Ulvestad skompletował dublet, tak samo jak Kalman w pierwszej połowie. Co można tutaj powiedzieć? No, duży niefart Cracovii na pewno, bo dwa swojaki trochę różnicę zrobiły w tym wyniku. Też ta czerwona kartka, a Pogoń się podniosła, odrobiła straty i to z nawiązką, także też świetny mecz w wykonaniu portowców. Widać, że ta zmiana właściciela i pieniądze na koncie przede wszystkim wpłynęły pozytywnie na drużynę. Stal mierzyła się ze Śląskiem i dla Śląska był to mecz przełomowy, bo Śląsk w końcu wygrał na wyjeździe. Wygrał na wyjeździe i to wysoko, 4-1. No, szybko też wyszli na prowadzenie, bo już w 9. minucie spotkania Guercio dośrodkował w pole karne, wbiegł Paluszek i strzelił gola na 1-0. Nie cieszyli się z tego prowadzenia długo, bo tuż po wznowieniu faul w polu karnym Guercio faulował Kądziora, a Wlazło strzelił na 1-1 z rzutu karnego. W 39 minucie znowu czerwona kartka, która ustaliła troszeczkę przebieg meczu. Obejrzał ją Kądzior za faul na Jezierskim, Stal grała w dziesiątkę, a Śląsk to bezlitośnie wykorzystał. Jeszcze przez chwilę w 54 minucie Śląsk miał karnego, jednak nie trafił. To pobudziło Stal do ataków, jednak te ataki nic nie przyniosły, bo Stal tam przeważała chwilę, ale nie potrafiła zdobyć bramki. W 72 minucie na prowadzenie Śląsk wyprowadził Al-Hamlawi z główki, no i po tym strzale już Stal się nie podniosła. Kolejne bramki padały w 77 minucie, tutaj Schwarz uderzył takimi dość ładnymi nożycami i w 90 minucie wynik spotkania ustalił Burak Ince i to Śląsk wygrał 1-4. Śląsk zdobył 3 punkty, co dla nich jest naprawdę jak tlen. Cieszę się, że zdobyli te punkty, kibice Śląska też się pewnie cieszą. Może im się uda utrzymać, kto wie. Kolejny mecz, mecz Górnika z Motorem i tutaj też Górnik na Roosevelta przejechał się po Motorze 4-0. Motor był w tym spotkaniu tylko tłem, po prostu byli tłem, nie znaczyli na boisku nic. Strzelanie w 25 minucie rozpoczął Podolski mocnym strzałem, no takim bez przyjęcia pokonał bramkarza. I do końca tej pierwszej połowy Górnik atakował, jednak nie potrafili zdobyć kolejnej bramki, bo świetnie w bramce spisywał się Kacper Rosa, to też trzeba zaznaczyć. Druga połowa to już 50 minuta i Kmet na 2-0, potem w 53 Hellebrand na 3-0 i Sau w 64 na 4-0. Mówię tak te bramki, ponieważ no Tutaj Rosa był bez szans przy tych strzałach. On naprawdę kilkukrotnie ratował swoją drużynę, jednak no przy tych strzałach nie popełnił żadnych błędów. Po prostu były tak dobre strzały, że on no nie mógł nic więcej zrobić. Spisywał się dobrze, ale przy tych trzech strzałach no nie był w stanie dać z siebie więcej i to Górnik wygrywa 4-0. Marciniak jeszcze w końcówce meczu powtarzał karnego, bo zauważył, że Janicki wbiegł w pole karne. Ceglarz miał dwie szanse na zdobycie bramki z karnego, jednak no Majchrowicz za każdym razem wyczuł to, gdzie on ma strzelać. Także no tutaj Motor był bez szans w tym spotkaniu, po prostu. Widzew GKS. Widzew wygrał z Beniaminkiem, dość dobrym Beniaminkiem w tym roku, 1-0, chociaż na początku tej pierwszej połowy no, oni mieli w ogóle niewiele sytuacji. Bliżej bramki był GKS, ale tej bramki nie zdobył. Jedyne trafienie wpadło w 58 minucie. No tutaj Jakub Sypek taki oddał dość kąśliwy strzał. Kudła wypluł tę piłkę przed siebie, a ona trafiła pod nogi Sypka i Sypek strzelił do pustej bramki na 1-0. No, takim wynikiem zakończył się mecz. I był to też ostatni mecz Patryka Czubaka na ławce Widzewa. No, on był tym trenerem tymczasowym. Dzisiaj Widzew ogłosił nowego trenera i został nim Zlejko Sopić, 50-letni Chorwat. Zobaczymy, jak sobie poradzi w Ekstraklasie. Kolejny mecz, mecz Puszczy z Piastem. No i tutaj Puszcza zaczęła to spotkanie odważne, bo już w 15 minucie Mroziński poczuł kontakt w polu karnym, upadł, do karnego podszedł Kraciun i on zdobył bramkę na 1-0. Na wyrównanie musieliśmy czekać dopiero do drugiej połowy, bo w drugiej połowie były zmiany też w drużynach. Na boisko wszedł Szczepański i to on zdobył bramkę na 1-1, co jeszcze Piastowi dawało nadzieję, że może ten wynik meczu uda się odwrócić. Jednak 6 minut później już było 2-1. Piast wybijał piłkę narożny. Okazało się, że jeden z obrońców Piasta zagrał piłkę ręką, sędzia podyktował karny, do piłki znowu podszedł Kraciun i zdobył bramkę na 2-1. Po tej bramce Piast jeszcze rzucił się do odrabiania, ale no już nic to nie dało, jak mawia klasyk, i mecz zakończył się wynikiem 2-1 i była to chyba pierwsza wygrana Puszczy na swoim obiekcie w Ekstraklasie, także gratulacje. Zagłębie Korona. I można powiedzieć też, że Zagłębie w tym debiucie Ojrzyńskiego, bo był to debiut nowego trenera w Zagłębiu i Zagłębie się, no mówiąc wprost, skompromitowało, bo prowadziło 1-0. No nie było to może pasjonujące widowisko, bo Zagłębie po tej bramce, która dała im prowadzenie, trochę się uspokoiło, nie zależało im na tym, żeby zdobyć drugą bramkę, po prostu byli na boisku i chcieli ten wynik dociągnąć do końca, co im się nie udało, bo bramkę zdobyli już w 12 minucie, Kajetan Szmyt po dośrodkowaniu Wdowiaka, a Korona po prostu grała do końca, może nie jakoś porywająco, ale Korona grała do końca i w 90 minucie swoje błędy, bo tam przy tej pierwszej bramce Trojak nie pokrył dobrze, no tutaj zapłacił za swoje winy, odkupił je, zdobył bramkę na 1-1 i tym samym Korona została no, jedynym niepokonanym na wiosnę zespołem w Ekstraklasie.
Ogromna praca trenera Zielińskiego i to, co zrobił z Koroną, to jest coś niebywałego. A Zagłębie, no jest Zagłębiem, zobaczymy, czy się utrzymają, ale no tam jest naprawdę ciężko. Samo to, że wzięli Ojrzyńskiego, który chyba 2,5 roku nie pracował w piłce, a oni go biorą na trenera. No bardzo ciekawe, ciekawe zagrania stosują. Kolejny mecz i tutaj mamy dwa hitowe spotkania na koniec. Pierwszym hitowym spotkaniem był mecz Rakowa z Legią. No i ten mecz nie zawiódł, bo tutaj Legia pierwszą połowę po prostu przespała. Byli jacyś tacy, nie wiem, wyglądali słabo, <laughs> można mówiąc jednym zdaniem, wyglądali słabo. Napoczął strzelanie, napoczął Tobiasza w 10 minucie Svarnas, potem bramkę na 2-0 dołożył Brunes, a w 47 na 3-0 Amorim, gdzie to był jego debiutancki gol w Rakowie. No i Raków prowadził 3-0. Legię w tym meczu było stać jedynie na dwa gole, w 50 minucie Guala i w 85 Luquinhasa. Jednak no, nie sposób powiedzieć, że przy trzeciej bramce, która tak naprawdę przesądziła o zwycięstwie, największą robotę dla Rakowa zrobił Tobiasz, który no nie jest w najlepszej formie po prostu. Przesądził o tym meczu błąd Tobiasza i tyle można powiedzieć o tym spotkaniu, o jego występie. Co jeszcze jest ważnego, no w Warszawie chyba koniec marzeń o mistrzostwie, bo tam jest już bardzo dużo punktów straty. Feio znowu nie wytrzymał, znowu pokłócił się z sędzią, znowu dostał żółtą kartkę, dziewiątą w sezonie, absolutny rekord Ekstraklasy. I na koniec mecz Jagi z Lechem i Lech to spotkanie przegrał. Jaga chciała rewanżu za 5-0 z jesieni i im się to udało. Mimo wszystko, że sam początek meczu był bardziej obiecujący dla podopiecznych Frederiksena, bo oni wyszli na prowadzenie już w 9 minucie. Gholizadeh dołożył piłkę po takim nieudanym strzale Salamona, ale piłka wpadła do bramki. I tak naprawdę im dalej w mecz, im te minuty upływały, tym Lech po prostu wyglądał gorzej. I to się w końcu zemściło. Jeszcze przed przerwą chyba, no tak, remis dał Imaz, a po przerwie po prostu trener Siemieniec trafił ze zmianami i no gola zdobył samobójczego. Murawski jednak no tutaj Semedo miał ogromny udział przy tej bramce. Trochę z perspektywy piłkarzy Lecha cieszę się, że ten młody Pietuszewski nie zdobył bramki, bo ich tam mijał jak tyczki w końcówce. No tutaj też ogromna robota trenera Siemieńca, bo pokazuje, że można łączyć europejskie puchary z ligą i jeszcze wygrywać te mecze, co do tej pory na przykład w Poznaniu było czymś nieosiągalnym, że no ciężko było wygrywać puchary i być na wiosnę jeszcze w walce o mistrzostwo. A tutaj Jaga jak najbardziej to pokazuje. Jak wygląda tabela po tej kolejce? No Raków jest liderem. Tyle ode mnie w tym odcinku. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Przepraszam, że tak pokrótce omówione, ale no nagrywam na szybko. Trzymajcie się i słyszymy się jutro. Do zobaczenia.